Witam. Zaczynamy sianokosy. Tata kosi Ursusem i kosiarką Claas. Ja nie miałem za bardzo czasu. Tata i tak się nudzi, i tak się nudzi. W domu już dostaje korby. Także wystartował z koszeniem. Dziś mamy środę, jutro jest Boże Ciało, także nie będziemy świętować. Na pewno będzie trzeba przewrócić, roztelepać. No ten kawałek to mnie nie rozczarował. <laughs> Tu i rok temu była ładna trawa, w tym roku jeszcze zostało nawóz azotu. Kurde, piękna trawa tutaj. Planowany zbiór jest niedziela. Zobaczymy, jak kogoś się uda znaleźć do prasowania. Byśmy chcieli rolującą prasę znaleźć. Zobaczymy, wątpię, że w niedzielę ktoś będzie chciał przyjechać. No może w poniedziałek wtedy kogoś się prędzej znajdzie. No w tym roku mamy swojego na chwilę dzisiejszą do koszenia 5 hektarów. Tu skosimy te 3. I potem na agencyjnym jest słaba trawa, to trochę poczekamy jeszcze, niech podrośnie, bo ona tam zielona jest, tam pesz, nie pesz. Poczekamy jeszcze trochę. Nie było nawożone, bo to późno było podpisana dzierżawa. I prawdopodobnie dojdzie kolejny kawałek. Jeszcze kolejny, bo nie wiem, czy będzie... Będę musiał wstawić film też wcześniejszy. Wcześniejszym jeszcze nie ma tej informacji, bo złożone są dokumenty na działkę 3 hektary, trochę zakrzeczoną. I prawdopodobnie od osoby prywatnej jeszcze 2 hektary. No już to ostatni kawałek kosi. Ja w międzyczasie trochę ranlapowałem pod pastuchem. Dwójeczką szosową pomalutku. Nie pali się. To nie musi... To nie jest 100 hektarów do skoszenia. O, kamienie już się...
No dzisiaj drugi dzień. Już przerzucam. O, tutaj sobie na zapas palce dałem. Trochę się mały zakurzył. Kurde, miałem... Szkoda, że dzisiaj przewracałem, więcej nic nie nagram. Mam mało pamięci. Trzeba trochę tego syfu wrzucić. No dzisiaj mamy sobotę już. Telepie drugi raz siano. No dziś przetelepię, jak nie będzie padało. Jutro grabie nawałki, a w poniedziałek, znaczy na nawałkach przeschnie jeszcze trochę, a w poniedziałek przyjedzie taki pan z prasą rolującą, znaczy no było, jest dogadane, że przyjedzie, ale to wiadomo, może się różnie skończyć. To jest ten pierwszy, najmniejszy kawałek i najbardziej chyba bardziej najwięcej zawsze tutaj jest masy. O, to jest drugi. Tam jest, tam z tą górką jest koło domu 10 arów. A to dobra, to tamten drugi to znacie, tam gdzie kicha mi jeszcze w tym roku już szczeliła. Tata dzisiaj zgrabia. No ja mam trochę innych prac, muszę wspawać tulejki do zębów. Do tych zębów do... O cholera, i kamieni się wygrzebał. No tych kół, takie kły, żeby belki wozić, bo jutro przyjedzie taki pan Białorusem z prasą tą Z-230. Nie wiem, czy będę pewnie w pracy, to nie nagram, ale kulki tam zostaną na polu, żeby odparować. Tata nie będzie zwoził, mówiłem, żeby nie zwoził, żeby odparowały.
No zaraz tam stanę, to powiecie, ile tu może być z tego belek. Tu trochę za grube wyszły chyba, ale tutaj w tą z powrotem, nie, to inaczej to nie chciało wyjść. O jedno. Tam widzicie, takie cienkie one są. W tą z powrotem wąskie. Potem zobaczę jeszcze, no a tą kolejne przed domem tam będzie pewnie też ładne, będzie coś jak tutaj, jedną wałki. Kurde, powiedzcie mi, z 20 belek może wyjść z 3 hektarów, jak taka jest trawa i siano. Gdzieś nie obejrzę, to kamienie są, no to jak potłuczony się chodzę z tym telefonem. O, jeszcze tutaj. Kurde, jestem ciekaw. Tu może, tu by z 5 chyba wyszło. Sam siebie chcę sprawdzić. Koło domu z 2 by wyszły. Może wyjdzie z 15, z 20. Może 30 z 3 hektarów. No, 10 chyba nie wyjdzie z hektara. Jak myślicie? Ale tam guzik, co? To dopiero będzie film wstawiony, jak będzie wiadomo, jaka jest liczba, ale ciekawe jestem. Możecie, zanim ktoś obejrzy do końca film, może powiedzieć do tego momentu, ile będzie belek, bo to jeszcze będzie jeden przerywnik do bel, bo kolejne pole ostatnie. Także możecie teraz pisać przez tą jeszcze chwilę, póki nie wiadomo, ile jest belek. Ile może wydać z hektara, co widzieliście. Także zbelowane jest za 230. Dosyć duże to są belki. Na trzech polach na razie 11 naliczyłem. No i minus duży, tutaj 230, ponieważ drobniejsze siano tyłem wylatywało, bo ojciec mówi, że tyłem to wszystko wylatywało. Pod klapą, czy jak to tam się nazywa. Także miałem na uwadze, żeby w przyszłości kupić taką prasę, ale chyba będzie coś innego.
No kurde, pozostało od cholery jeszcze. Mankament jest, że gdzie trzeba jeszcze zamówić skostkującą, żeby to sprasował i ktoś u nas biorą za hektar, czyli kurwa jakbym 6 hektarów normalnie prasę, potem bym miał prasować. Czekajcie, zaraz wam powiem. Cholera wieje. No jest 19, jeden mały, no to 20, czyli zgadłem, tylko że myślałem, że to będą mniejsze te belki. Cholery duże są, 160, 170 jak mierzyłem. 1,5 metra, ten któryś tam był też. Któryś był 1,5 metra. Bele to naprawdę są bardzo ciężkie, ponieważ ten obciążnik nasz ważyliśmy 540 kg ma i mamy jedną belkę, którą ciągnik nie podniósł. To jest największe, tam 170 ma ona. Także niby zdają się takie luźnawe trochę, ale ważą sporo. No już teraz ostatni etap. Zbieramy już te kostki, co po tej prasie <clears throat> takie nie dozbierało. Krótka trawa została. No ale to tyle. Mamy 100 kostek i 20 bel 160. W tym filmie to wszystko. Na razie, cześć.